Dzień dobry moi kochani, witam Was dzisiaj w niedzielę z samego rana. Mamy godzinę 9:20 i ja za chwilę zbieram się do kościoła. Mamy ostatni, przedostatni weekend sierpnia, więc ostatnie takie porywy lata. I dzisiaj akurat jest bardzo ładna pogoda, więc po kościele zabieram Was na żółtańce. Możliwe, że to już jest ostatni wypad na żółtańce w tym roku. Kto to wie, jaka będzie pogoda w następnych tygodniach. Dlatego zabieram Was właśnie na żółtańce. Ja dzisiaj jestem sama, bo mój mąż jest dzisiaj w pracy przez cały dzień, więc mam dzisiaj dzień dla siebie. Wróciłam z niedzielnej mszy, przebrałam się, jak widzicie. Nałożyłam kolarki i koszulę taką luźną, bo niby jest ciepło, ale jak to na rowerze. I zabieram Was teraz na żółtańce.
Piętro -1.
Wzięłam dzisiaj sobie książkę, której nie mogę skończyć. I to jest o miłości w Auschwitz. Wzięłam również kocyk, wodę i gimbala. I ruszamy. Czas start.
Żółtaniec tak całkiem przypadkiem, naprawdę przypadkiem trafiłam na to pole z belami. Zrobiłam kilka zdjęć, nie mogłam się powstrzymać, ale na taką prawdziwą sesję zdjęciową zaproszę moją koleżankę Justynkę. Także wkrótce myślę, że zasypię całego Instagrama i całego Facebooka moimi zdjęciami właśnie z tymi oto belami. Czyż tu nie jest pięknie? Koniec sierpnia kojarzy mi się właśnie z takim polem. Skoszone zboże, jak widać bele na polu. Koniec sezonu praktycznie dobiega. Za chwilę będzie jesień, szaro, buro i ponuro. Nacieszmy się tą chwilą właśnie takiego słoneczka, ciepełka. I tak oto, kochani, mój vlog dobiega końca. Tam widzicie mój rowerek. Zaraz wsiadam i uciekam do domku, zjem jakiś obiadek i czeka mnie dzisiaj błogie lenistwo, oj tak. <laughs> Wolna niedziela, piękna pogoda, zaliczyłam żółtańce i do tego przez przypadek znalazłam to piękne pole, gdzie myślę, że wybiorę się na pewno na sesję zdjęciową, taką ostatnią sierpniową, letnią. A teraz do zobaczenia w następnych moich filmach. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, żebym mogła się rozwijać. I zapraszam Was na moje kolejne filmy. Do zobaczenia wkrótce.